Pan niewysłowiony, sakrament uwielbiony, który Jezus tu zostawił nam dla obrony, który Jezus tu zostawił nam dla obrony. Ta krew Jego i ciało dobrem wielkim się stało. Gdy go godnie przyjmujemy, da łask niemałą. Gdy go godnie przyjmujemy, da łask niemałą.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, Boże wyprawienia. Wielbię Ciebie. O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie.
Tak dobrym,
Do źródeł wód żywych mnie
wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz.
Pasterzem moim
Moim jest Pan i nie brak mi niczego.
i pasterzem
Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Przez uczestników bractw różańcowych osobiście namaścił pierwszych polskich dominikanów, świętego Jacka i świętego Czesława. Święty Dominik gorliwością, modlitwą, umartwieniami potwierdził miłość do Jezusa i do Ewangelii. A w tej mszy świętej pragnę modlić się szczególnie za Łucję i Leszka w 35. rocznicę ślubu, o ich zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, wszelkie potrzebne łaski dla nich. Jest to msza dziękczynno-błagalna. Poza parafią sprawowane są msze święte gregoriańskie za świętej pamięci Ewę Wróbel od chrześnicy Dominiki Kołodziej, za świętej pamięci Ewę Wróbel od Krystyny Jawień z rodziną, za świętej pamięci Oskara Wisa od Julity i Kuby, za świętej pamięci Oskara Wisa od Marii Wojcieszek z rodziną. Kolejna msza gregoriańska za świętej pamięci Oskara Wisa od rodziny Górnisiewiczów z Jasienia i Brzeska. Za świętej pamięci Mariana Czekaja od kuzyna z rodziną z Proszówek. Za świętej pamięci Władysławy Madej od kolegów syna Adama z klubu strzeleckiego Promień w Bochni. Za świętej pamięci Władysławy Madej od siostry Józefy. Za świętej pamięci Igora Serafina od Doroty Wełny ze sklepu. Kolejna msza gregoriańska za świętej pamięci Igora Serafina od Mieczysława Kozak z żoną. Za świętej pamięci Stanisława Młynarczyka od Aleksandra.
Się, że niebawem zostanie skarcony przez samego Jezusa. Dlaczego? Co mu zarzuca Jezus? Skarcił go za błędne myślenie o Mesjaszu. Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech Cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na Ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo myślisz nie na sposób Boży, lecz ludzki. To dzięki ewangelistom możemy zobaczyć, jakimi naprawdę byli pierwsi uczniowie Jezusa. Nie są to wyidealizowane postacie, jak z bajki, ale Wszyscy przebywamy, którą wszyscy idziemy i musimy przebyć, bo nikt z nas nie rodzi się mądry. Słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus dał Piotrowi klucze swojego królestwa, że powiedział mu: cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Jezus nie wypowiada tylko pustych słów. Jeżeli takie słowa powiedział do Piotra, to niewątpliwie i Piotra, i potem jego następców obdarza wyjątkowymi darami Ducha Świętego. W ten sposób każdy z nich ma być autentycznym i nieomylnym narzędziem Jego woli. To przecież wyrażają te słowa, że cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. Do Boga, któremu na nas zależy, przedstawmy nasze intencje.
Módlmy się za biskupów i prezbiterów, aby nie ustawali w gorliwym, spokojnym głoszeniu Ewangelii oraz nauki Kościoła. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących państwami świata, aby prowadzili zgodną politykę pokoju i poszanowania praw Bożych. Ciebie prosimy. Módlmy się za misjonarki i misjonarzy, aby wytrwale nieśli dobrą nowinę o zbawieniu na wszystkie krańce ziemi. Ciebie prosimy.
Módlmy się za osoby błądzące oraz poszukujące sensu życia w życiu, aby otworzyły się na miłość Bożą i w Kościele Chrystusowym znalazły oparcie oraz odpowiedź na każde pytanie. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych polecanych w tej mszy świętej.